Jakoś tak w życiu jest, że jesteśmy skazani na bycie szczęśliwymi. Dzisiejsza Ewangelia ukazuje 8 błogosławieństw, czyli w jakiś sposób 8 sposobów osiągnięcia stanów szczęścia. Nie tylko tego szczęścia, które jest tu na ziemi, ale szczęścia, które jest dla nas przygotowane w niebie. Dzisiejsza Ewangelia wznosi nas na górę. Jest to kazanie na górze Jezusa, ale jednocześnie kazanie, które podnosi na duchu, które ukazuje, że czeka nas coś wielkiego, że te wszystkie trudności, zmagania, które tu znosimy na ziemi, one nie pozostają bez pewnej konsekwencji. Wszelkiego rodzaju zmagania i cierpienia ze względu na Królestwo Boże, ze względu na rozwój swojego życia duchowego, one służą naszemu szczęściu i dobru. Jest to swoista drabina, drabina do nieba, po której wspinamy się, wzrastając w chwale i łasce u Boga i ludzi. Kiedy jesteśmy utrudzeni, obciążeni, kiedy jesteśmy niezrozumieni, odrzuceni, wtedy jesteśmy bliżsi Chrystusowi. Bo przecież i On był odrzucony, niechciany, opluwany. Osiem błogosławieństw to swego rodzaju kodeks, kodeks życia chrześcijanina, kodeks życia moralnego. Ale jest to poza kodeksem, jak już wspomniałem, pewna obietnica wywyższenia, obietnica czegoś, czego oczekujemy, czegoś, czego nie możemy otrzymać już tu na ziemi. Owszem, my tu na ziemi osiągamy w jakiś sposób pewne etapy, pułapy szczęścia, natomiast tą pełnią szczęścia będziemy mogli się cieszyć dopiero będąc w niebie. Pójść za Jezusem może bowiem pokazywać nam lęk, bo przecież są pewne wymagania, bo przecież są pewne przeszkody i kłody pod naszymi nogami. Pójście za Chrystusem to nie znaczy jakiś lajtowy sposób przechodzenia przez życie, ale to solidna praca, to wytężenie swoich sił, to zaciśnięcie swoich zębów po to, aby pełnia życia Chrystusowego przeszyła nas do głębi.
Aby być uczniem Jezusa Chrystusa, trzeba w jakiś sposób przejść drogę Chrystusową. Trzeba nam doświadczyć męki, śmierci, zmartwychwstania. Trzeba nam doświadczyć tego odrzucenia, które Jezus również doświadczał. Czy możemy być szczęśliwi, idąc za Chrystusem? Tak. Natomiast ze słów, które Jezus do nas kieruje, wynika, że jesteśmy skazani na bycie szczęśliwymi. To jest nasze przeznaczenie, bycie błogosławionym, czyli szczęśliwym. Zadbaj o to, aby może dziś sięgnąć do słów Ewangelii, która mówi o tym, że błogosławieni ubodzy w duchu, błogosławieni cisi, błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, błogosławieni miłosierni, błogosławieni czystego serca, błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie, błogosławieni, gdy ludzie nam urągają. Kiedy jesteśmy odrzuceni ze względu na to, że przynależymy do Chrystusa, jeszcze bardziej się z Nim identyfikujemy, jeszcze bardziej jesteśmy z Nim zjednoczeni. Nie obawiaj się tego, że świat odrzuca to, co dobre i piękne. Nie obawiaj się tego, że świat odrzuca Boga, bo dzięki temu ty stajesz się szczęśliwym. A Bóg przychodzi w tym strapieniu ze swoim pocieszeniem. Bóg przychodzi poprzez swoje natchnienia, które ożywiają twoje serce. Bóg przychodzi poprzez drugiego człowieka, który pomaga ci dźwigać twój ciężar, twoich zmagań, twoich trudności, tego, co jest dla ciebie ciężkie, niezrozumiałe. Drugi człowiek pozwala ci zapewnić pomoc. Pomoc w tym, abyś idąc jak najmniej upadał, abyś idąc przez życie poznawał siebie i dzięki temu szedł jeszcze mocniejszy, szedł ku Chrystusowi, ku chwale, ku szczęściu.